To są aktualności gminy Kołbaskowo, dziś wyjątkowo z malowniczych Moczył, gdzie już w sobotę odbędzie się 10. edycja Doliny Dolnej Odry Poezją Śpiewanej. Mateusz Iżakowski, zapraszam. Ale na początek zaczynamy od tematu dróg. Już za kilka dni otwarcie obwodnicy Przecławia i Warzymic. Niewątpliwie na ten moment czekają najbardziej mieszkańcy, ale powstaje pytanie, co z dotychczasową drogą krajową numer 13. Jak się okazuje, droga ta przejdzie pod władanie gminy Kołbaskowo, mówi Małgorzata Szwarc, wójt gminy Kołbaskowo.
Takie mamy pragnienie, dlatego że według kategorii powinna ona stać się drogą powiatową. Jednak ze względu na interesy gminy Kołbaskowo zabiegamy o to, żeby ona jednak stała się drogą gminną.
Czy to będzie duże obciążenie finansowe dla gminy?
Na pewno będzie to duże obciążenie, no ale mamy tam kilka takich tematów, które są nam niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania dróg wspomagających, między innymi ulicy Cedrowej, która w tej chwili jest zagrodzona. W momencie, kiedy będzie gminna, chcemy przywrócić to połączenie na zasadzie prawoskrętów, czyli wjazdu i wyjazdu na prawoskrętach, plus jeszcze dopuszczenie do ruchu kilku skrzyżowań, które też są niezbędne i pomocne firmom, które są ulokowane wzdłuż tej drogi.
Odkąd powstał GOKSiR, mówiło się też o zejściu czy zjeździe dla wózków w pobliżu GOKSiR-u. Czy to się uda zrealizować?
Tak, jeżeli droga będzie nasza, to też myślimy o tym, żeby doprowadzić do tego, żeby wprowadzić bezpieczne zjazdy bezpośrednio tutaj przy przejściu dla pieszych. No i tutaj chciałam dodać, jeśli chodzi o obwodnicę Przecławia i Warzymic, jest to inwestycja, którą zabiegaliśmy od 2010 roku. Została ona finalnie wpisana do projektu przebudowy dróg krajowych w 2015 roku i w perspektywie finansowania ze środków Unii Europejskiej na lata 2014-2020 z możliwością realizacji do 2025 roku. No jak wszyscy Państwo wiecie, miała być zrealizowana już w roku 2021. Wtedy mieliśmy przejechać ten odcinek już po nowym śladzie. No finalnie jest ona oddawana teraz, co nas bardzo cieszy, że ostatecznie doszło do jej realizacji. No myślę, że wszyscy mieszkańcy będą zadowoleni, że będziemy mieli bezpieczniejsze osiedla Warzymice i Przecław.
Niedługo także otwarta zostanie nowa droga gminna z Ostoi do Szczecina. Wykonawca zgłosił już zakończenie pracy. Wkrótce ruszy procedura odbiorowa zadania. Nowa droga, która jest także obwodnicą tzw. Starej Ostoi, rozpoczyna się na drodze powiatowej Warzymice-Ostoja przed przystankiem autobusowym przy Pałacyku. Obiega od południa Ostoję i kończy się na granicy gminy Kołbaskowo i Szczecina. Powstało w sumie około 2 km nowych dróg. W ramach zadania powstała także sieć rowerowa, poza tym sieć wodociągowa, kanał technologiczny, kanalizacja deszczowa oraz przebudowano sieć oświetleniową. Zadanie realizowała spółka Benbrook. Koszt inwestycji to 9 600 000 złotych. Kilkuzagrodową osadę z początku naszej ery, po której zostały ślady domów, sporo ceramiki, studnie czy osełka do mieczy, odkrył w Smolęcinie dr Marcin Dziewanowski. Z jakiego czasu może pochodzić osada? To okres wpływów rzymskich, czyli pomiędzy II wiekiem przed naszą erą a II wiekiem naszej ery. Aby doprecyzować, potrzeba więcej badań.
Tutaj jest tych śladów bardzo dużo. Tam były potężne studnie, pozostałości domostw, jam gospodarczych. Tutaj były na wysokości domków numer 4 właśnie takie wybieżyska po wybieraniu tego iłu. I tutaj znowu wchodzimy w obręb kilkuzagrodowej osady. Niestety tutaj erozja była silniejsza, chociaż jesteśmy o wiele wyżej. I tak jak mówię, pozostało trochę jam gospodarczych, które pierwotnie były bardzo głębokie, a na stoku mamy pozostałości warstwy kulturowej przykrywającej jakieś inne obiekty. I teraz to, co jest najistotniejsze. Tam było wszystko, co nas interesuje w postaci zabytków nieruchomych. Studnie, chaty, jamy gospodarcze. Nie było warstwy kulturowej, było bardzo mało ceramiki datującej. Natomiast tutaj, przede wszystkim w tej warstwie kulturowej, mamy olbrzymie nagromadzenie materiału, które wypełnia nam tą całą lukę i pozwoli w miarę ulokować precyzyjniej to osadnictwo na skali czasu.
Dzień Dziecka na zakończenie lata? Czemu nie? Już 2 września na terenie Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu odbędzie się wydarzenie pod tytułem Zabawa kontra Dzieciaki. W czasie imprezy na najmłodszych czekać będzie sporo atrakcji. To m.in. występy przedszkolaków i uczniów szkół z naszej gminy, gry, zabawy, konkursy, to także pokazy ratownictwa, jazdy konnej, alpak czy strefa ekologiczna. Ponadto już tradycyjny bieg Patataj. Początek o godzinie 11, a wstęp jest bezpłatny. Patronem medialnym wydarzenia jest telewizja KOŁBASKOWO.TV.
Na koniec muzyczne przypomnienie. Jak już widzicie, znajdujemy się w Moczyłach, gdzie już w najbliższą sobotę, 26 sierpnia, odbędzie się 10. edycja Doliny Dolnej Odry Poezją Śpiewanej. To właśnie tu, na boisku, ustawiona została scena, gdzie wystąpią takie gwiazdy jak Czesław Mozil, Magda Umer i Artur Andrus. Początek punktualnie o godzinie 17. Ponadto czekać na Was będzie wiele stref, to m.in. strefa kulinarna, gdzie swoje wyroby wystawią koła gospodyń wiejskich, strefa dla dzieci i inni wystawcy. Warto pojawić się tu o wiele wcześniej. No i bardzo ważna informacja, koniecznie trzeba przygotować się na zmienną aurę. Może od czasu do czasu popadać, do tego warto zabrać ze sobą coś na komary. I to tyle w tym wydaniu aktualności. Na następne zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.